Za to, co mi zrobiłeś w 2017.
Alkoholicy są po prostu mocni i no, z nimi ciężko wygrać.
Ty przyjdziesz mnie błagać o rewanż.
Pamiętaj, że Legnica się nie przytula.
Ktoś nas się rozjebał.
Wiesz, że żarty się teraz kończą.
Ciągle jesteś takim obsrańcem. Gotowy zlać Polaka. Ja chcę ten pas.
To nie są żadne groźby.
Ja gram, nie oglądam.
Ale to będzie się. Zobaczysz.
Będziesz popierdalać bez ucha.
Kurwa, przepraszam.
Aniu, od straszenia to są duchy.
Niech się stanie ogień!
Gdyby nie Fame, to pewnie siedziałby na zasiłku albo nie wiem, co gorsza, na TikToku freestyle'ował.
Ja się pytam kto?
Jest to nienormalne.
Kurwa, stóp!
Ty mnie stworzyłeś, a ja cię teraz wskrzeszam.
Mam to obiecane od włodarzy, więc...
Chuj mnie to obchodzi.